Używamy go już rok. Na początku byłem nastawiony pesymistycznie. Wydawało mi się, że lepszy będzie mop, że nie ma sensu wydawać około tych 300 zł na to urządzenie. Ale okazuje się, że zapomnieliśmy całkowicie o tym mopie standardowym, bo po prostu z tym jest troszeczkę szybciej. Napełniamy ten pojemniczek, oblatujemy całe mieszkanie i spokój. Te dwie szmatki, które tutaj są, od razu idą do prania i po praniu są gotowe do użycia. Niestety tych szmatek jest za mało, moim zdaniem powinny być co najmniej 4. Ogólnie ten standardowy mop, no to trzeba wylewać wodę, tutaj takiego właśnie problemu nie ma, nie ma tutaj wody do wylania, no po prostu wychodzi tam tymi końcówkami. W zestawie były też jakieś inne akcesoria, jednak my w ogóle z nich nie korzystamy. Jak widzieliście, próbowaliśmy myć zlew tą końcówką, ale ona moim zdaniem się nie sprawdza i my jej w ogóle nie używamy. Jest jeszcze końcówka do mycia okien, to jest właśnie ta. Co prawda raz próbowaliśmy umyć za pomocą tej końcówki okna, ale to też nie sprawdzało się, po prostu ten cały brud z okien zlatywał, ściekał na dół. Wydaje mi się, że standardowa, tradycyjna metoda mycia okien jest lepsza niż za pomocą tego mopa parowego, ale do mycia podłóg jak najbardziej mogę polecić ten mop. Jak na razie się fajnie sprawdza, mamy go około roku. No i dwie wady, które na pewno są w tym mopie, to za krótki kabel. Moim zdaniem powinien być dłuższy. Fajnie jakby był na takiej sprężynce jak do starych telefonów, on wtedy by był bardziej taki uniwersalny. Druga taka wada, że spaliła się ta dioda tutaj czerwona, przez co nie wiadomo, kiedy urządzenie jest nagrzane, a kiedy nie. Po prostu na oko około 20 sekund czekamy, no i ona się po prostu potem włącza za pomocą tego przycisku, no i potem jedziemy z mieszkaniem. Taki pojemnik starcza na mniej więcej 60-metrowe mieszkanie, żeby oblecieć podłogi, a potem trzeba po prostu dolać. No i trzeba pamiętać, żeby na końcu po prostu otworzyć, żeby ta pozostałość wody tutaj wyparowała. Dzięki wielkie za oglądanie. Po opisie filmiku macie link do Ceneo, gdzie można sprawdzić aktualną cenę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.